Siemano widzowie, witam was w kolejnym odcinku z Toilet Tower Defense. A w dzisiejszym odcinku długo wyczekiwany opening create'ów świętego Patryka. No i zobaczymy, czy leci nam ten Titan Clowerman. Bo niby mam jednego Titana takiego, ale to jest pożyczony, a jednak własny to własny. Także ty, drogi widzu, bez przedłużania strzel koniecznie tutaj łapkę w górę, subskrypcji, zapraszam cię do oglądania. No dobra, na ekranie macie osoby, które wysłały mi ten garnuszek poprzez tą opcję na respie. Bardzo wam dziękuję, chłopaki, pozdrawiam was cieplutko. Teraz idziemy do mailboxa, bo tutaj będziemy siedzieć chyba parę minut, więc możesz sobie, byku, o dwie minuty skipnąć ten odcinek. Tak, Mikols, bardzo dziękuję ci za peciki. Jeszcze raz Mikols, jeszcze dwadzieścia gemów, jeszcze dwadzieścia gemów, kolego, jaki ty bogaty jesteś. Bardzo ci, Mikols, dziękuję za Kupida i dużo gemów i inne jednostki. Jano, pozdrawiam, Patrycjusz, pozdrawiam również, no i tu lecimy. Tu się zacznie dopiero. It's Kacper, dziękuję ci za cztery stary takie create'y Patryka. Bardzo ci dziękuję za to i pozdrawiam cię oczywiście bardzo serdecznie. Mikola, dzięki za kamera atak helikopter. Bunny Create od Kacpra znowu, ja nie mogę, kolego, ty się wyzerujesz, bardzo ci za to dziękuję. Ale nie wysyłaj mi aż tyle create'ów. Bo ja chciałem jednego od was create'a, ale nie aż tak dużo od jednej osoby. Lecimy dalej. Dawid, dziękuję za medyka. Nikode, dziękuję za Bat Speakermana. Spooky, bardzo dziękuję ci za kamerę helikopter. Maxiu, bardzo dziękuję za Lucky Speakermana i dwadzieścia gemów. Jeszcze Maxiu dokłada tutaj dwa create'y. Mega szacuneczek i pozdrowionka dla ciebie, Maxiu. I jeszcze tutaj ile dołożył? Trzy minigun Camera Woman. Mega dzięki, bratku. Potem mamy od Szachradan. Szachradan, dziękuję za dwa create'y świętego Patryka. Również wielkie pozdrowienia dla ciebie. Potem znowu Maxiu, Maxiu dwadzieścia pięć gemów i create. Ogromne pozdro, szefie. Roblox Marcel, pozdro. Łukasz, ile tych giftów? Również dwa gifciki. Bardzo cię również pozdrawiam, szefie. Potem mamy od Konrada, serdeczne pozdro. Max jeszcze trzydzieści gemów i Dancing Speaker Woman. Co jest no? Pozdrawiam cię oczywiście w odcinku, ale do znajomych niestety nie oddaję. Statek, dziękuję za laser kameramena. Brazil Man, oj, on to dużo tego wysłał z tego co widziałem. Dziękuję ci za dwa kolejne gifty, bardzo serdeczne pozdro. F H D, please daj za free red lasera, no nie mogę, byku, są tylko z konkursów, ja tylko na konkursie rozdaję, więc ja ci to oddam, bo nie wiem, czy to był gift. Szalony Miniu, bardzo dziękuję również za create'a. Kuba, pozdrowionka. Brazil, kolejne trzy gifciki, szacuneczek i ogromne pozdro również. Ja tu troszkę przyspieszę, bo dopiero w połowie mailboxa jesteśmy. Ksawery, ogromne pozdrowionka również. Vito, dziękuję i pozdro. Neonix, pozdrowionka. Kacper, kolejny gifcik, pozdro. Brazil, ale ty chłopie robisz tutaj topkę. Normalnie chłop chyba z dziesięć giftów wysłał. Dzięki serdecznie. Tradycyjnie Sos daje nam gifta. Dziękuję również. Oliś, mega dziękuję. Tymon, pozdrowionka. Marcel, dziękuję. mister Francer, dziękuję.
X L S T R, dziękuję ci serdecznie za Titan Cinemamana, pozdrowionka wariacie, będzie na konkursik. Filip, dziękuję za gifcika również, tutaj Tomek również. Brazil, kolejne trzy gifty. No naprawdę Brazil, serdeczne serduszko dla ciebie. Mam nadzieję, widzowie, że wy również wyślecie serduszko w komentarzu dla dzisiejszych gifterów, bo to, co oni zrobili, to jest szok. Ja nie wierzyłem, że aż tyle giftów uda mi się dostać. Naprawdę szacuneczek dla was i mega dziękuję za wsparcie. Szalony Miniu, również dziękuję za kolejnego gifta i Brazil, raz, dwa, trzy kolejne gifty. Nie, ja już do ciebie nie mam, stary, tutaj słów. Ty chyba wszystkie gifty, które grałeś, wysłałeś mi. Bardzo ci dziękuję jeszcze raz. Kacper, kolejny gifcik, pozdrowionka. Kacper też jest szalony, tyle ile giftów wysłał, szacuneczek. Igor, dziękuję ci serdecznie. Miniu, znowu bardzo dziękuję. Brazil znowu dokłada tutaj dwa gifciki, pozdrowionka dla ciebie również. Albo i trzy, ja już się szczerze pogubiłem, widzowie. Kacper znowu dokłada raz, dwa, trzy gifty, również serduszko dla ciebie, przyjacielu, bardzo ci za to dziękuję. No i końcówka, Sos, dziękuję ci również bardzo serdecznie. Filip, pozdrawiam również Brazil i Brazil. Totalne szefy są z was. Serdeczny pozdro i dziękuję jeszcze raz po raz tysięczny dzisiaj. Klejmujemy wszystko i zobaczmy, ile łącznie mamy create'ów, bo jest ich troszeczkę, widzowie, jest ich troszeczkę. Przy okazji Bunny Create'a możemy otworzyć, bo dostaliśmy takiego jednego, więc czemu by nie. Nowy z eventu i mamy Easter. Easter Speakerman. Okej, epic, taka wróżba. Policzmy, ile mamy łącznie create'ów. Więc jeżeli się nie pomyliłem w obliczeniach, dostaliśmy łącznie, plus ja też sobie troszkę zdobyłem, sześćdziesiąt sześć create'ów. No i taki opening sobie dzisiaj zrobimy. Potkę mamy odpaloną, no to bez gadania chyba lecimy z tym openingiem. Mogę jeden albo dziesięć. Ja myślę, że na zmianę będę otwierał. Zobaczymy, jaki lepszy loot będzie leciał. Dobra, pierwszy create. No jest tu niestety Lucky Speakerman. Ja się boję, że tylko same Lucky będą, ale oby tak nie było, widzowie. Dobra, dziesięć. Ja nigdy, widzowie, w tej grze nie otwieram dziesięciu giftów. Jak to w ogóle wygląda? Lecimy! Ja nie mogę, ale to cudownie wygląda. Dobra, dziesięć gifcików, proszę chociaż jeden. No niestety nic tutaj nie mamy. Mamy cały czas Lucky Speakermany. Oj, ten opening zapowiada się bardzo ciekawie. To jest właśnie przecudowne, że dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć procent mamy na Lucky Speakermana, a zero przecinek jeden na Titana. Jeżeli uda nam się go wydropić, jestem największym szczęściarzem na świecie. Jeszcze, widzowie, też pewnie będziemy otwierać te właśnie Bunny Create'y, bo robię sobie tego pasa, ale tutaj z pasa, widzowie, na pewno dużo mi się nie uda uzbierać, bo pewnie może z dwadzieścia, może trzydzieści create'ów otworzę. No ale co, dopóki co zbieram, może coś tam się wyskrobię. A teraz lecimy z kolejną tutaj, a mogę otwierać tak szybciej na przykład? Raz, dwa, ej, ja tak też mogę, ej, to może tak lepiej. Mamy Lucky Speakermana, Lucky Speakermana i Lucky Speakermana. No tutaj niestety nie siadło tak, jak miało siąść. To co, teraz trochę przyspeedrunujmy. Raz, dwa, trzy, cztery, I jeszcze piątego? Dobra, pięć, udało się pięć. Lucky, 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 lucky. I tutaj coś lepszego? Lucky Speakerman, o nie. Najgorzej, daliby coś jeszcze, widzowie, daliby coś jeszcze lepszego. A nie tylko te Lucky Speakermany ciągle. Halo, panie Telantriku, ja nigdy na openingu nie dropnąłem nic dobrego. Jakby mi się udało takiego Titana, byłbym naprawdę gigantycznie zadowolony. Czy możesz, panie Telantriku, to dla mnie zrobić? Otworzę nawet dziesięć naraz. Panie Telantriku, proszę cię. Bardzo bym cię prosił. Partnera nie chcesz dać, to chociaż daj Titana. No nie ma Titana, no! Widzowie, da się go zdobyć? Napiszcie w komentarzu, czy komuś z was udało się go dropnąć. Bo mi z tego co widzę, no chyba się nie uda. No zobaczymy, jeszcze, jeszcze jest szansa, bo jeszcze mamy tu troszkę tych create'ów. No ale jednak zero przecinek jeden procent to jest bardzo, bardzo mało procent. Ale z tego co wiem, Merezowi z dwudziestu sześciu create'ów się udało, więc nie jest szansa zerowa, tylko jest jakaś szansa. Więc lecimy teraz pojedynczymi. jeden, dwa, trzy, hopie, cztery. Jeszcze jednego zdążę, piąty. Oj, chyba nie zdążyłem niestety. I co? Lucky, lucky, lucky i niestety lucky. Oj, czuję, że dzisiejszy odcinek będę mówił tylko lucky, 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 lucky. Nie będę mówił Titan. Nie no dobra, widzu, strzel tu łapeczkę, to dla ciebie teraz, to dla ciebie, dla ciebie trafiam teraz Titana, widzu. Patrz, proszę cię serdecznie, dla ciebie. No jak nie dla mnie, panie Telantriku, to dla widza chociaż, chociaż dla widza. Aha, że Telantrik nie lubi widzów? Nieźle, nieźle. Nawet dla widza nic ciekawego tu nie chcę dropnąć. Szkoda, szkoda. Ale my się nie poddajemy, otwieramy teraz tak na szybko. Nawet nie będę patrzył, czy rośnie ten garnuszek, czy nie będzie rosnął. I let's go, biegniemy, no dobra, nie no, zobaczę. Lucky, lucky i niestety lucky, widzowie. Aż mi się tak smutno zrobiło niestety. Ale spokojnie widzowie, jak nie tutaj, to może chociaż tutaj dropnę w następnym openingu, bo prawdopodobnie w następnym tygodniu właśnie te tutaj będę otwierał create'y. No a na to mamy trochę więcej szans, bo z tego co wiem, czekajcie, gdzie są te create'y? One są w shopie do kupienia? Nie, przecież one są tutaj, co ja robię? Wchodzimy w shop i tu mamy aż zero przecinek dwa procent. To może chociaż tutaj trafimy tego Godly, albo tu Mityka. W sumie Mityka to na pewno byśmy trafili z tego i w następnym openingu na pewno to zrobimy. No ale w dzisiejszym openingu też by pasowało tego Titana, więc co? Pojedynczo już, pojedynczo. Nie będę tutaj po dziesięć, bo po dziesięć niestety strasznie szybko się to otwiera i mamy jakiegoś pecha. No ale pojedynczo no też nie mamy zbytnio szczęścia, bo cały czas to samo leci. Lucky Speakerman, Lucky Speakerman, no chociaż jeden Titan, proszę, Merezik trafił. Ja nie wiem, szczęście partnera chyba, bo ja tutaj, no patrzcie, sześćdziesiąt sześć create'ów równe, sześćdziesiąt sześć, dwie szósteczki. Czy siądzie, siądzie, siądzie? No niestety nic, dobra, to ja teraz tylko biegam i otwieram, zobaczymy. Tutaj nic, tutaj, no chociaż raz chcę zobaczyć tą animację, jak to rośnie. Ja o dużo razy nie proszę, jeden raz chcę zobaczyć, jak wygląda animacja rośnięcia tego garnka. Lucky Speakerman, Lucky i tutaj również Lucky. Ech, widzowie, ja to niestety mam pecha do tych openingów. Jak nie w Pet Sim dziewięćdziesiąt dziewięć, to w Toilet Tower Defense. No i co? Ostatnia piątka, moja ulubiona liczba. Zobaczmy, czy moja ulubiona liczba jest moją ulubioną i szczęśliwą, czy jednak nie. Z dwóch niestety Lucky Speakermany. Lecimy z trzecim, może tu coś będzie lepszego, proszę. No i zostały dwa ostatnie gifty.
Przedostatni gifcik. Proszę. I niestety, widzowie, idę płakać. Ostatnia próba, ostatnia nadzieja w tym gifcie. Chyba idę płakać, widzowie. Sprawdźmy, czy będę płakał po odcinku. Chyba niestety tak. No co, mówi się trudno, może następny opening bardziej odda. Przy okazji mam dwa tysiące dwieście dwadzieścia coinów, możemy sobie podejść do summon unitsów. Może tutaj coś wydropię, chociaż tego glitcha dla widza. Sprawdźmy, sprawdźmy. Ostatnio robiłem opening za dziesięć tysięcy, tak poza odcinkiem nic nie wyleciało, to może teraz to się zmieni. Jest Jetpack Speakerman, ale którego nie claimuję. Tu też jest jetpack, którego również nie sklejmuję. I trzecie podejście, tutaj już w ogóle nic nie było. No i została mi śmieszna waluta cztery dwa zero. Także widzowie, dzisiaj do wygrania macie takiego oto Titan Cinemamana. Jedyne co musicie napisać to wasz nick w komentarzu. A teraz na ekranie macie zwycięstwo ostatniego losowania. Serdecznie mordeczko ci gratuluję i idziemy wysłać ci nagrodę. Wchodzimy do mailboxa, wpisujemy twój nick, piszemy pozdro z odcinka. Nie będę mu spoilerował, że nic nie trafiłem. Zaznaczmy sobie naszego tutaj. Chwila, co ja rozdawałem na ostatnim odcinku? To nie był Red Laser? A okej, Titan Present Mana rozdawaliśmy bodajże w ostatnim odcinku, więc, więc zaznaczamy, wysyłamy, potwierdzamy i nagroda przyjacielu powędrowała do ciebie. A ja wam dziękuję za oglądanie tego odcinka, na pocieszenie możecie strzelić łapeczkę w górę. No i do następnych takich openingów, czyli w następnym tygodniu. I siemanu!